When we hear success, success is what we want. We are the future, got a heart of a champion. You got to run, run, fight to be best always, and don't give up, stay strong until.
Siemanko, z tej strony kkjos, witam was w przerwie, ponieważ brakowało mi troszeczkę y, nagrywania i mówienia do tego mikrofonu, a bardzo po prostu lubię to bez skojarzeń, zboczeńcy. Co to jest? Aha, myślę, że mi będzie samemu strzał. No. Aj, co? Myślałem, że go zjechałem z kosy, ale nie wyszło. No niestety. Nagrywam to tak samo jak e, komentarz i ogólnie. E, przedstawię wam kilka informacji, co się dzieje. E, tak, ogarnąłem już sobie program Adobe Audition. Dzisiaj chcę sobie załatwić program Adobe Premiere. Po drugie, ostatnio sobie zaplanowałem, że chcę mieć lepsze miniaturki. Oczywiście znowu kolejny programik trzeba mieć. Oczywiście mógłbym to robić w Paincie, ale nie dawałoby to takiego samego efektu, co w na przykład PaintNet programie. Jeszcze go nie ogarnąłem, więc nie będę wam wrzucał poradnika. Mogą być, mogą się ukazać od trzeciego lipca. Chcę zacząć nagrywać materiały e, z Far Cry'a trójeczki. Nie wiem, czy mi się w miesiąc uda przejść. Jeżeli tak, to albo zaczniemy sobie może horrorek jakiś na wakacje. Choć nie, bardziej na szkołę, e, potem od wakacji. Chociaż znowu by było, że zaczyna się horror, jak to niektórzy mówią. I by to idealnie pasowało. A na razie to może byśmy sobie nagrali Sleeping Dogs. Aha, jeszcze co do tego horroru. Możecie wybrać, czy chcecie, żebym nagrał Amnezję, czy raczej wolelibyście, żebym nagrał... O, troszeczkę trolla zrobimy. <laughs> Będę z susikiem, z makiem. Tak, z McDonaldem będę... Poczekajcie, trzy i...
No troszeczkę. A taki sobie trolik możemy zrobić. Sprawdzimy sobie, ile się nagrywa, ponieważ chcę jeszcze ogarnąć kilka spraw yy, i ogólnie czy jutro tam mam bardziej dzień taki luźny. Aha, jeszcze najważniejsza informacja od dzisiaj, czyli od dwudziestego ósmego, nie, dwudziestego dziewiątego maja zaczynam daily bloga, który będzie trwał aż do końca wakacji. Yy, więc myślę, że wam to się spodoba. Dla mnie to jest bardzo fajna sprawa. No, jest już tam ponad trzysta wyświetleń na tym blogu. Nie wiem, dla mnie to jest jak na początek bardzo dobrze i na małą aktywność na tym. Ponieważ nie chcę tego aż tak zaniedbywać, a YouTube'a też nie chcę zaniedbywać. Po prostu musiałem sobie zrobić jakąś przerwę w tym nagrywaniu, ponieważ nie zdążył było ogarnąć wszystkiego, a chciałbym, żeby na moim kanale było jak najlepiej jeszcze najlepsze rzeczy, takie jak na przykład, nie wiem, ładne miniaturki, żeby przyciągały ogólnie wzrok, żeby ludzie widzieli po miniaturce, że ktoś się stara i zerknęli na jego film. Dobre audio, dobre wyrenderowanie oraz cały czas y, staram się zrobić taki film, jak ma telewizja. Nie wiem, może jakby wyrenderować ten w tysiąc osiemdziesiąt p. Zobaczymy. A więc myślę, że ja zakończę odcinek teraz. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz oceniania tego filmu. Żegnam się z Wami.